Poszukujemy jadąc. Są tutaj. Panie nieżonate? Niezamężne, co ja gadam. W każdym bądź razie tę piosenkę, no moi drodzy, gdzie dzisiaj można znaleźć starych kawalerów? No zastanawiamy się często, kolega jeszcze na scenie, ale to już niedługo. Ale zazwyczaj spotyka ich się koło różnych sklepów, prawda? Takich całodobowych w szczególności, nieprawda? Nie ma takich. W Łowiczu takich nie ma i gratulujemy wam tego także, że jeżeli jest jeszcze jakaś osoba, o tutaj pan potwierdza, że często korzysta z dobrodziejstw 24-godzinnych.
Znowu jestem tutaj sam, przed oczami ciebie mam. Widzę w oczach twych wielkie łzy. Widzę szczęście w tobie jest, kochasz mnie każdy gest. Jak powiedzieć mam, że ja gram?
No to głośno z nami.
Chciałbym ci powiedzieć, że ja lubię często kłamać. Chciałbym ci powiedzieć, że ja serca lubię łamać. Tak czy tak, ja się nie